Cześć kochani, witam Was znowu w moich skromnych progach. Skromne progi, ale opowiadać będziemy o gwieździe, która na pewno podbiła Hollywood, mimo że pochodziła z Anglii. O gwieździe, która wymarzyła sobie karierę aktorską i która dążyła z determinacją do realizacji swoich marzeń i planów. No i myślę, że do późnej starości moglibyśmy ją oglądać w najlepszych produkcjach, gdyby nie choroba psychiczna, która ją dopadła. Na myśli mam Vivien Leigh, aktorkę, którą znacie jako Scarlett O'Hara z kultowego filmu Przeminęło z wiatrem. Historia jej życia jest naprawdę pasjonująca, więc mam nadzieję, że mogę liczyć na Waszą obecność tutaj ze mną do samego końca. Lecimy! VIVIEN przede wszystkim była nieziemsko piękna. Naprawdę. Jej piękna twarz, kruczoczarne włosy. Wow! Ale wiele osób mówi, że tą urodę zawdzięcza matce i nie chodzi tutaj tylko o to, że odziedziczyła po niej urodę, ale o to, że jej mama przebywała w Indiach, kiedy była w ciąży i patrzyła na piękne krajobrazy, które ją otaczały, marząc o tym, by jej córka, którą nosi pod sercem, była choć w połowie tak piękna, jak to, co właśnie widzi. No i myślę, że jej marzenia jak najbardziej się spełniły, ponieważ dziewczynka, która przyszła na świat, zawładnęła sercami milionów fanów. Gertruda, jej mama, była żoną wziętego biznesmena Ernesta, prowadzącego intratne interesy w Indiach Brytyjskich, wtedy, kiedy była w ciąży. No i tak jak już Wam powiedziałam, jej modlitwy zostały wysłuchane, ponieważ VIVIEN przyszła na świat piątego listopada tysiąc dziewięćset trzynastego roku i była prawdziwym zodiakalnym skorpionem. Dlaczego? Była uparcie dążącą do celu osobą, kobietą marzącą i spełniającą swoje marzenia. Oprócz tego była bardzo zmysłowa, a także miała w sobie odrobinę mroku. Mroku, który na początku był bardzo nęcący, ale później niestety urósł do rozmiarów przypominających już o chorobie psychicznej. Tata nazywał dziewczynkę Vivling, od połączenia oczywiście jej imienia i słowa darling, czyli kochanie. I faktycznie mała VIVIEN miała wszystko, o czym mogła pomarzyć taka mała dziewczynka. Oprócz miłości swoich rodziców dorastała w Indiach wśród służby, właściwie jako mała księżniczka. Później nie była do końca zadowolona z powrotu do Anglii, ponieważ jak sama wspominała później w wywiadach, Anglia była dla niej szara, bura, ponura, no i nudna. Po przyjeździe do Anglii, jak przystała na dziewczynkę z dobrego domu, VIVIEN musiała zdobyć wykształcenie. A w tamtych czasach wykształcenie wiązało się z dużym poświęceniem, ponieważ dziewczynka została wysłana do szkoły z internatem. Była dwa lata młodsza niż jej koleżanki, dlatego czuła się bardzo samotna. Dodatkowo matka odwiedzała ją raz na kilka lat, co dla takiego małego dziecka jest naprawdę dużym ciosem. Jednak VIVIEN tam nauczyła się bardzo szybko, że ma dużą władzę nad swoimi koleżankami.
Ponieważ miała dar przekonywania, a także pięknie działała oratorsko. Mogła więc wszystko przedstawić tak, jak chciała, a koleżanki zwykle jakimś cudem podążały za jej słowami. Gdy opuściła już szkołę i powróciła na łono rodziny, zwiedzała Europę z rodzicami. Jej ojciec nadal miał bardzo dużo pieniędzy z racji interesów, dlatego VIVIEN mogła tam uczyć się języków. Później zapisała się zgodnie ze swoimi marzeniami do szkoły Royal Academy of Dramatic Art. Była to renomowana szkoła ucząca aktorstwa. Rodzice popierali jej zapał, dlatego nie było z tym problemu aż do momentu, kiedy biznesy ojca zaczęły iść słabo. I wtedy kobieta nie mogła sobie już pozwolić na tak drogie wykształcenie. Wcześniej jako jedyna ze szkoły skończyła kurs baletu, który był bardzo wymagający i również w tym świetnie się realizowała. Dlatego w jednym momencie straciła właściwie wszystkie swoje pasje. Co może zrobić w takim razie piękna kobieta z dobrego domu, by wrócić na poziom życia, do którego przywykła? W tamtych czasach bardzo popularne było po prostu wyjście za mąż za bogatego faceta. No i VIVIEN postanowiła tak po prostu postąpić. Kandydat trafił się dość szybko, bo wybór padł na starszego o trzynaście lat Herberta Leigh Holmana. Spotkali się przypadkiem, a VIVIEN od razu dostrzegła w nim podobieństwo do aktora, którego wręcz ubóstwiała i o którym jeszcze sporo powiem za chwilę. Ale kiedy zachwyciła się urodą swojego wybranka i powiedziała, że to będzie jej mąż, jej przyjaciółka powiedziała, że on jest zaręczony. A VIVIEN wtedy odrzekła, był. I faktycznie nie były to czcze słowa, ponieważ już kilka tygodni później ta para wzięła ślub, a dziewiętnastoletnia VIVIEN jeszcze kolejnych kilka miesięcy później spodziewała się już córki. I tak na świat przyszła jedyna córka VIVIEN, Suzanne. Dziewiętnastoletnia VIVIEN jednak nie porzuciła marzeń o aktorstwie, a rola matki i żony nie do końca ją kręciła. Mąż myślał, że kiedy urodzi się im dziecko, jego żona przestanie myśleć o tych takich trywialnych planach, jak tu zostać aktorką. Dla niego to były po prostu takie nierealne marzenia. Dlatego bardzo się zdziwił, kiedy jego żonie nie przechodziło mimo tego, że już miała rodzinę, o czym marzy większość dziewczyn w jej wieku. Dodatkowo też w tych czasach kobiety właśnie takie z arystokracji, kiedy już zakładały rodzinę, to bardzo nie na miejscu było, by pracowały zawodowo. Mimo wszystko mąż, któremu cały czas VIVIEN wierciła dziurę w brzuchu, postanowił jej pozwolić na wyjazd do szkoły aktorskiej. Nie wiedział jeszcze, jakie to będzie opłakane dla niego w skutkach, ale zgodził się. Wybuchł oczywiście w związku z tym trochę skandal, ale VIVIEN w ogóle się tym nie przejmowała, a kiedy ktokolwiek mówił jej, jak ma żyć, odpowiadała: my ludzie piękni sami sobie wybieramy obowiązki i prawa.
Na pocieszenie jako nazwisko przybrała właśnie drugie imię swojego pierwszego męża, chyba żeby mu tak otrzeć łzy na drogę. Jeszcze tylko zamiana z, z Vivian na Vivien, co nie było tak popularne, no i był nowy pseudonim artystyczny Vivien Leigh. To z nim wyjechała do Londynu, gdzie zaczęła uczyć się aktorstwa. I tam też na planie jednego z filmów poznała swoje marzenie. Aktora, który właśnie sprawił to, że poślubiła swojego męża, ponieważ ten był do niego podobny. A na myśli mam tutaj Laurence'a Oliviera, czy po polsku bardziej Oliwiera, jak kto woli. Gdy go tylko zobaczyła, oniemiała, marzyła o nim cały czas. Nie był jeszcze bardzo popularny, to już był nieco rozpoznawalny, a dla Vivien był gwiazdą numer jeden. No i kiedy on zobaczył, że interesuje się nim tak piękna kobieta jak Vivien, filigranowa, z świetną talią, wspaniałą cerą, pięknymi kruczoczarnymi włosami, bardzo regularnymi rysami twarzy, pięknymi kośćmi policzkowymi, a także unoszonym prawym łukiem brwiowym, który był dla niej mocno charakterystyczny, no po prostu oszalał. No a to po raz kolejny była dość kontrowersyjna opcja, ponieważ mężczyzna miał żonę i to jeszcze spodziewającą się dziecka. Miał bardzo duże wyrzuty sumienia, że ciągle myśli o aktorce. Ta natomiast pojawiała się wszędzie tam, gdzie on. Chodziła na te imprezy, na których był, pojawiała się na bankietach, sztukach teatralnych, w których grał. Oczywiście wszędzie z nim ochoczo konwersowała. Ten jednak postanowił, że nie zdradzi żony. Aż do momentu, gdy Vivien posunęła się do wyciągnięcia swojego asa z rękawa i pocałowała aktora. Wtedy na zastanawianie się już było za późno. Stracił dla niej głowę. Od tego momentu spotykali się w mieszkaniu jego przyjaciela. Cały czas mówili, że muszą potrenować akcent kobiety, a także, że musi jej udzielić kilku porad ym, aktorskich. Wszystko zmieniło się, gdy wyjechali w tournée po Danii. Stamtąd wrócili już jako para i oboje zdecydowali się na złożenie wniosków o rozwód. O ile żona aktora nie była bardzo z tego zadowolona, o tyle mąż aktorki przyjął to dość spokojnie. Ponoć para przez lata żyła w dużej serdeczności i tak naprawdę mężczyzna nie miał do żony wielkiego żalu, ani za to, że go zostawiła, ani za to, że zostawiła mu na wychowanie córkę Susan. Kobieta widywała się z nią sporadycznie, a im dziewczynka była starsza, tym mniejszą miała ochotę na spotykanie się z matką. Viv wniosła dużo szczęścia do życia Larry'ego, mimo że byli jak ogień i woda, tak naprawdę dopasowali się jak yin i yang.
Po prostu ona była bardzo szczęśliwa, zawsze radosna, a on był wiecznym pesymistą, lubił żyć bardzo unormowanie i przez to kobieta, która wprowadzała tyle szaleństwa w jego życie, był, była dla niego bardzo interesująca. Kobieta kochała Larry'ego właściwie do śmierci, o tym wam opowiem więcej później. Ale jeżeli powiecie, że on był największą miłością jej życia, to pewnie się pomylicie, bo jednak chyba największą miłością jej życia była gra, gra aktorska, ponieważ kiedy pojawiły się głosy, że będzie powstawała adaptacja książki Przeminęło z wiatrem, kobieta od razu powiedziała, że powinna w niej zagrać. Ale kiedy udzielała wywiadów i zapytano ją o to, czy jej mąż, bo zwykle były to wtedy wywiady dotyczące jego, bo ona była nikomu nieznaną wtedy aktorką, albo znaną bardzo wąskiemu gronu fanów. Natomiast on już był e, dość popularną gwiazdą, więc zapytano ją, czy to on zagra w tym filmie. Ona powiedziała, nie, ale zagram tam ja. Oczywiście nikt tego nie brał na poważnie. Mimo to aktorka świetnie przygotowała się do tej roli. Przeczytała książkę tyle razy, że znała jej fragmenty na pamięć i była gotowa je wyrecytować, kiedy tylko ktokolwiek ją o to poprosił. Natomiast poszukiwania aktorki do głównej roli, Scarlett O'Hara, trwały dwa lata i to bez skutku. Przesłuchano tysiące młodych kobiet. Wszystkie były piękne i zdolne, ale każdej czegoś brakowało. Wtedy przez przypadek brat reżysera spotkał gdzieś Vivien i ta powiedziała mu, że absolutnie musi ją przedstawić swojemu bratu. Tak też się stało i właściwie od pierwszego momentu została Scarlett O'Hara. I było to jak dar od Boga, dlatego że film już startował, pierwsze sceny były już nagrywane, a głównej postaci, postaci Scarlett jeszcze nie było. I mimo że to było spełnienie marzeń dla aktorki, trzeba przyznać, że film powstawał naprawdę bardzo długo, a praca na planie trwała siedem dni w tygodniu od świtu do zmierzchu. I zawsze na planie były dwie osoby, reżyser i właśnie Vivien. Mimo że musiała nosić stroje z epoki, bardzo często powtarzać trudne do wymówienia dla niej sekwencje, ponieważ ona była z Londynu, musiała bardzo szybko nauczyć się tego południowoamerykańskiego akcentu. Bardzo często była wykończona. Osoby z produkcji mówiły, że pot był jej ocierany bardzo często z czoła. Ona nigdy nie narzekała i zawsze świetnie się sprawdzała. No i oczywiście to jej popłacało, bo w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, kiedy chyba była najszczęśliwsza w życiu, miała wszystko. Zachwyt widzów, zachwyt krytyków, statuetkę Oscara za tę rolę, a także mężczyznę u boku, który kochał ją do utraty tchu, a ona kochała jego. Ale jak to mówią, raz na wozie, raz pod wozem.
Niedługo później u kobiety zaczęły pojawiać się pierwsze symptomy choroby psychicznej. Nie wiadomo do końca, kiedy to się zaczęło, ani co je wywołało. Być może było to dziedziczone po jej matce, która według historii miała również miewać takie napady, jak później miała Vivien. Kobieta potrafiła mieć bardzo zmienne nastroje całe życie, ale dopiero później zaczęły one przybierać o postać choroby, ponieważ aktorka nagle wpadała w furię, potrafiła właściwie zachowywać się jak opętana. Wielu świadków mówiło, że jej piękna twarz zmieniała się w coś strasznego. Kobieta potrafiła krzyczeć, wrzeszczeć, wyzywać osoby, które były jej właściwie pod ręką, a później wracała do normalności, jakby nic się nie stało, albo też oddawała się wielogodzinnym drzemkom. Miała też takie fazy, że przez wiele godzin potrafiła nie wychodzić z domu, leżeć na łóżku, gapić się w sufit i mówić, że jest beznadziejna, do niczego się nie nadaje. Pogłębiały się również jej kompleksy, a miała ich coraz więcej. Jednym z największych były jej dłonie, dlatego bardzo często chodziła w rękawiczkach, mimo że z tymi dłońmi tak naprawdę nic nie było nie w porządku. Kobieta stała się na tyle nerwowa, że zaczęła palić do pięciu paczek papierosów dziennie. Mówiono też o tym, że zaczęła mieć wyrzuty sumienia z powodu porzucenia córki i tego, że nie mają najlepszych kontaktów. Tę sytuację na pewno pogłębiał fakt, że kobieta nie mogła zajść w ciążę, a kiedy już jej się to udawało, niestety poroniła. To właśnie po jednym z takich poronień wpadła w największy szał na planie jednego z filmów. Potem przylgnęła do niej łatka kobiety, która nie jest łatwa we współpracy, dlatego też propozycji zaczęło być coraz mniej. Mąż, którego bezgranicznie kochała, zaczął niestety nie odnajdywać się w tej sytuacji i w momencie, kiedy choroba jego żony się pogłębiała, on znalazł sobie kochankę, dla której ją porzucił. Aktorka wielokrotnie podkreślała, był to dla niej temat numer jeden, że mąż zostawił ją dla kury domowej, która nie była w ogóle w żaden sposób wyjątkowa, a już na pewno brzydsza od niej. Ale wiele osób mówiło, że mogła dać aktorowi to, czego aktorka nie mogła, a dokładnie stabilizację, spokój, no i niestety dzieci. Mimo to Vivien nie przestała go kochać do końca życia. Cały czas przy łóżku miała jego fotografię, a kiedy miała napady choroby, potrafiła do obcych mężczyzn przychodzić i mówić jak do swojego męża, a także przytulać się do nich. Niestety zmarła w samotności z powodu ataku gruźlicy w wieku zaledwie pięćdziesięciu trzech lat w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Jestem ciekawa, czy znaliście historię tej aktorki. Dajcie znać, czy Wam się podobało, no i oczywiście czekam na Wasze propozycje. Nie zapomnijcie odwiedzić mnie również na Instagramie, czekam tam na Was. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa!